Witaj w firmie Intralog. Jesteśmy producentem rozwiązań intralogistycznych.
Usprawnianie wewnętrznych procesów logistycznych to cel całego naszego zespołu.
Nasza misja mówi o tym, że rozwijamy Twój biznes. Zaczynaliśmy od rolek, dzisiaj tworzymy całe systemy intralogistyczne. Pomagamy klientom w dopasowaniu transportu wewnątrzmagazynowego do aktualnych potrzeb ich biznesu.
Z nami nie tylko przesyłasz, z nami efektywnie się rozwijasz, wykorzystując każdą chwilę i centymetr przestrzeni.
Jak podchodzimy do projektów? W Intralog opieramy się na trzech ważnych filarach, które określamy jako trzy razy S Smart Safety Solutions.
Smart oznacza dla nas sprytne i optymalne podejście do intralogistyki. Twoim wyzwaniem jest brak miejsca w hali? Podczas gdy inne firmy zalecają inwestycje w rozbudowę, my stawiamy na inteligentne rozwiązania, na przykład podwójne układnice. Takie rozwiązanie to oszczędność o pięćdziesiąt procent.
Safety to dla nas bezpieczeństwo, które rozumiemy wielowymiarowo. Mapujemy wszystkie zagrożenia, które mogą wystąpić w systemie. Ma być skutecznie, ale bezpiecznie. Dlatego przewidujemy zagrożenia i je eliminujemy.
Ale safety to również systemy przyjazne dla środowiska. Nasz zielony akcent kładzie nacisk na ekologię. Myślimy o przyszłości. Projektujemy tak, żeby maksymalnie wykorzystać nasze zasoby.
trzydzieści procent oszczędności rok do roku. Taki wynik zanotowaliśmy u jednego z naszych klientów dzięki sprytnemu, jak i bezpiecznemu układowi transportu wewnętrznego.
Trzeci filar to Solution. Można powiedzieć, że to jest nasze drugie imię. Jeżeli poszerzył Ci się asortyment, rozbudowujesz, budujesz, my jesteśmy tym partnerem, na którego powinieneś stawiać. My podążamy za Tobą. Duże paczki, małe paczki, sortowanie, konsolidacja zamówień. My dopasujemy Twój system. Zbudujemy, zmontujemy i wdrożymy. Tylko dla Ciebie.
A przy tym maksymalnie wykorzystujemy zasoby. Jeden z klientów zyskał z nami osiemdziesiąt procent czasu dla załadunku i pięćdziesiąt procent dla rozładunku towaru.
A gdy spotykają Cię niespodzianki dnia codziennego, jesteśmy w pogotowiu. Intralogistyka bywa nieprzewidywalna. Skorzystaj z naszego doświadczenia. Wewnętrzny zespół serwisowy jest do Twojej dyspozycji.
Intralog i trzy S Smart Safety Solution to nie tylko słowa. To przede wszystkim ludzie, którzy to urzeczywistniają. Nasz zespół dba o każdy projekt, wkładając w to pracę, zaangażowanie, wiedzę i doświadczenie. Zapraszamy! Ty też możesz z nami rozwinąć swój biznes.